Wystąpiliśmy do firmy A V R, aby zaktualizowali nam dane o ilości zgłoszonych reklamacji w tym zakresie. I za okres od pierwszego września do dwudziestego piątego lutego za ten okres dostaliśmy takie zestawienie z informacją, że łączna liczba reklamacji zgłoszonych przez mieszkańców w zakresie uszkodzonych czy zniszczonych kubłów zarówno na odpady zmieszane, jak i na bioodpady to była ogólna liczba czterysta piętnaście sztuk za cały ten okres czasu.
Czy wiadomo, ile z tych reklamacji zostało uwzględnionych?
Na tą liczbę czterysta piętnaście na ten moment około ponad sześć procent to są pozytywnie rozpatrzone. Negatywnych to jest trzysta dwadzieścia trzy sztuki. Taka liczba kubłów, co do których reklamacje zgłoszone zostały negatywnie rozpatrzone i dwadzieścia rozpatrzonych pozytywnie za ten okres czasu. Pozostałe są w trakcie rozpatrywania, więc trudno nam powiedzieć, czy, czy będą pozytywnie, czy negatywnie.
Większość tych reklamacji dotyczyła kubłów na odpady bio, czy właśnie tych na odpady zmieszane?
Zdecydowanie większość to są reklamacje dotyczące kubłów na odpady zmieszane, natomiast na bio jest w znacznie mniejszej ilości.
Państwo wystąpiliście do firmy, która wcześniej obsługiwała ten teren, czyli do firmy Miki, o to, żeby wymieniła kontenery na odpady bio, a tu się okazuje, że problem jest także z kontenerami na odpady zmieszane.
Jeżeli my mówimy o kubłach na odpady zmieszane, to są kubły, które są zgodnie z obowiązującym regulaminem własnością mieszkańców i te kubły faktycznie u części mieszkańców są w dobrym stanie technicznym, a u części są w słabym stanie technicznym. W związku z tym część z tych kubłów, zwłaszcza tych starszych, które już mają po kilka lat swojej żywotności użytkowania, no siłą rzeczy się częściej zużywają. Skoro to kubły są własnością mieszkańca, to mieszkańcy mają obowiązek zadbać o to, aby mieli dobrej jakości kubeł. Czyli jeżeli mają stary kubeł, no to trzeba pomyśleć o tym, żeby wymienić na nowy.
Część mieszkańców być może ma stare pojemniki na odpady zmieszane, ale część z nich wiem, że już wymieniała, choćby po uszkodzeniach i ponownie zostały uszkodzone. Czy w takim razie tu wina nie leży jednak po stronie no, firmy obsługującej, może maszyn, jakimi oni się posługują przy odbiorze odpadów?
Odpowiedzialność za takie uszkodzenie czy zniszczenie ponosi firma odbierająca. Natomiast jest to realizowane na podstawie przepisów kodeksu cywilnego, czyli wtedy poszkodowany ma prawo do wystąpienia do potencjalnego powodującego szkodę o naprawienie tej szkody. No nie możemy formalnie być reprezentantem mieszkańca w takim sporze. Ustawowo mieszkańcy mają obowiązek opłacać odbiór odpadów. Jesteśmy tylko pośrednikiem w zakresie wyboru tej firmy i przyjmowaniu opłat, które pokrywają koszty funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi.